Halo, halo, cześć, witajcie serdecznie z tej strony ponownie Lewy_Master. W tej chwili jest ze mną Wilku, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Za chwilę zaczynamy kolejny mecz. Tym razem zmierzą się ze sobą drużyny grupy B. Będzie to Slajdzik z Nerdzikiem i Jonusz z Cosiem, którzy już przed chwilą grali razem z Chriswertem. Zobaczymy, jak ten mecz im pójdzie w tej chwili. My już jesteśmy gotowi do rozpoczęcia tego spotkania, więc daję znać zawodnikom, że już mogą zaczynać. I za chwilę już przeniesiemy się na boisko. Widzimy drużyny i już przenosimy się na stadion, aby móc komentować to spotkanie.
Tak jest, tak jest. Już przenosimy się, jesteśmy już na stadionie. Wspomnę tylko, że nie wiem, jakie rangi mają Cosiu i Jonusz. Wiem, że grają na Grand Championów z poprzedniego sezonu, więc bardzo duże, bardzo duże wymagania muszą być podjęte.
Dokładnie. Wczorajsze mecze Slajdzika i profesora Nerdzika były bardzo widowiskowe, grali bardzo mocno, bardzo agresywnie, dużo umiejętności.
Już Nerdzik widzę tutaj przy piłce, wycofanie do Slajdzika. Slajdzik wybicie. Nerdzik już taniec w powietrzu rozpoczyna. Ale zatrzymany. Na razie drużyna Cosia stawia potężny opór. Jonusz odbije. Oj, został zbumowany.
Tak jest, mamy
Łap, łap. Ajajaj, slajdzik.
agresywne wejście, pierwsze demolition.
Slajdzik. Przepiękna bramka.
Super.
Przepiękna bramka z tak zwanej lewej fałszywej opony.
No powiem szczerze, że jestem ciekawy tego meczu.
Ja również, ponieważ tutaj no, ścierają się potęgi, jakby na to nie patrzeć. Kolejne zbumowanie. Nerdzik, ależ on jest agresywny dzisiaj.
No idzie po zwycięstwo ewidentnie. Tutaj
Tak, z tego co rozmawiałem z chłopakami, zapowiedzieli, że idą po zwycięstwo w tym turnieju.
Ale Cosiu tutaj dobrze bardzo broni. Wychodzą. Jonusz za nim. Oj. Janusz, łap to. Dobrze. Nerdzik, piękny taniec w powietrzu. Znowu odbitka slajd. Nie, nie trafił. W takim momencie nie trafia. Dobrze, na spokojnie, na spokojnie Janusz. Aj, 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 strata piłki.
Super. Widzę, że masz
Niesamowicie, niesamowicie zablokował.
swoich faworytów. Czy to jest związane z tym dniem wczorajszym, gdzie tutaj mocno się pokazali właśnie drużyna Slajda i Nerdzika. Chciałbyś, żeby znalazł się ktoś taki, kto im, że tak powiem, trochę pomiesza szyki?
Tak, i mam nadzieję, że będę to ja i Luchador. <laughs> Więc na razie tylko obserwuję tutaj potężnych rywali, jak grają, ale widzę, że grają dość agresywnie, szczególnie Nerdzik. Oj, taniec, tak jest, przyklejona piłka. A i wybronił dobrze, bardzo, bardzo dobrze wybronił Janusz.
Aerial, ale wybronione przez Janusza. Pięknie.
Bardzo dobra blokada coś. Widzę, że chłopaki nie odpuszczają.
Tak jest.
2-0.
No, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że Cosiu pojawił się w drużynie przez, bym powiedział, problem z poprzednim zawodnikiem tutaj, Cosiu jako zawodnik rezerwowy w dniu dzisiejszym dołączył do drużyny Janusza i widać, że klei im się ta gra, dzielnie sobie radzą, super dogrywają piłki, no świetnie się to ogląda.
Trzecia minuta się... Aj, aj, aj. Oho. Tak, tak. Tak, tak, dokładnie, dokładnie, tak jak mówisz. Mimo tego, że nie wiadomo, bo chyba nie grali ze sobą, to całkiem dobrze się dogadują, nie?
No na pewno nie przygotowywali się razem do turnieju.
Całkiem dobrze się dogadują, no wiadomo, no komunikacja to jest przede wszystkim.
Tak jest. Z tego, co ja się odrobinę orientuję, to mieli ze sobą kontakt wcześniej, grywali już nawet ze sobą razem, ale jestem przekonany, że wspólnie do turnieju na pewno nie trenowali.
Ale ładny powietrzny dribbling i Cosiu pięknie dokończył.
Pięknie.
Pięknie Jonusz tutaj, ale niesamowicie zagrał.
No i mamy bramkę po stronie drużyny niebieskiej. Świetne zagranie.
Jeszcze zablokował, tam widziałem na ścianie Nerdzika, żeby nie dojechał.
Tak jest.
Piękne to było. Aż musiałem zwilżyć gardło. <clears throat>
<laughs> No, powiem szczerze, że takie akcje komentować to naprawdę no, czasami słów nie starcza, czasami nie nadąża się. Miałem dzisiaj już problem z tym, żeby pokomentować tak zawiłe akcje, że po prostu nie nadążałem już sam.
Aj, pięknie tu Jonusz, pięknie Jonusz.
Piękna obrona tutaj.
Jonusz pięknie próbował tutaj przejść taką delikatną lobą, ale niestety no nie zadziałało to na Nerdzika.
Próbowali się przebić, ale bramka jak zamurowana. Profesor Nerdzik w tej chwili już przejmuje piłkę, leci nie czekając. Jonusz tutaj spokojnie przejmuje, blokuje. Cosiu wybija piłkę.
I przebija dalej, przedłużenie.
Pięknie przejście, pięknie przejście. Został tylko slajdzik, ale slajdzik sobie poradził. Przechodzi Janusza. Idzie prawą stroną. Podanie. Dobrze, pięknie Janusz.
Ładnie, dobra obrona, pięknie tutaj kontrolował cały czas, miał tą piłkę w zasięgu, żeby mógł szybko zareagować i opłaciło się to, wybronili się. Tutaj Janusz podbija piłkę.
Janusz, tak.
Czy ktoś podleci? No pięknie.
Powietrzna. Koźlak, piękny koźlak.
No chciałem
Niesamowita bramka.
właśnie powiedzieć, że te wysokie piłki, gdzie szybuje ona tuż pod sam sufit, dla bramkarza są to najbardziej nieznośne piłki, ponieważ kamera szybuje w powietrze wysoko do góry i nie ma kontroli nad tym, gdzie tak naprawdę się bramkarz i piłka znajdują.
Tak jest, tak jest. Bardzo ciężko określić właśnie miejsce, gdzie się stoi, jak kamera zaczyna wariować za piłką. Janusz, wybij, wybij. Dobrze, Janusz, pięknie.
Pięknie przerzut na drugą stronę. Demolition. I coś leci do przodu. Slajd próbuje.
Aj, tu lekkie niezgranie.
Oj! Ach. Ale niebiescy dalej przy piłce. Zablokowany profesor. Jonusz obroni? Tak jest. Wybija ze światła bramki.
Dobrze.
Wybija dalej. Leci po ścianie.
Fantastyczna obrona.
Przerzut na środek boiska.
Tu już Nerdzik, kurczę, Nerdzik, ale zatańczył w tym powietrzu. Aj, bardzo agresywny jest Nerdzik dzisiaj.
I jest. Dokładnie tutaj Slajdzik nie czekał na to, żeby przepuścić tą okazję. Nerdzik zasłonił trochę zawodników, a Slajd wykorzystał to i trafia do bramki.
Można powiedzieć, że Nerdzik nawet wybił tych zawodników drużyny przeciwnej.
Otóż to. Nietypowy, nieudany bym powiedział tutaj trochę ten kick-off. Bramka, piłka
Oj, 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 oj.
i nietrafiony. 6 sekund do końca i wszystko może się zdarzyć.
Nie trafiono jeszcze 6 sekund.
Aj! Niewiele zabrakło. Czy jeszcze uda się wcisnąć?
No jak przytrzymają piłkę jeszcze w powietrzu.
Jeszcze jest, jeszcze próbują.
Jeszcze Janusz.
Och, powiem szczerze, bałem się, że profesor Nerdzik...
Aj.
O, mamy tu jakiś problem techniczny. Coś mi się pojawiło, błąd z połączeniem. Zobaczymy, jak będzie wyglądał następny set. Chyba zostałem... Dobra, jestem już z powrotem. Super.
Tutaj widzę, że na czacie piszą, proszę zmienić mapę. Nie pasuje Januszowi.
No, już nie zdążyłem rzeczywiście powiedzieć. No ta rzeczywiście mapa jest dość specyficzna. Ona dalej występuje na liście map zwykłych, standardowych, więc to nie jest jakiś niestandardowy jakby niestandardowa mapa, ale ma bardzo specyficzną kolorystykę, bardzo specyficzny shading i znam wielu zawodników, zresztą sam też nie przepadam za tą mapą.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No cóż, na szczęście to był pierwszy set.
Ale tu już przenieśliśmy się na Wasteland. Piękne rozpoczęcie, coś miał okazję.
Tak jest.
No, panowie się bardzo bronią. Oj, Nerdzik wysoki koźlak. Dobrze jeszcze, dobrze.
Jest obrona.
Niesamowita wybrona tam była od Cosia. Nie od Cosia, od Janusza. No ale tego już nie obronią, niestety.
Ale profesor Nerdzik mimo wszystko.
Profesor Nerdzik na zimno, z zimną krwią wykorzystał taką piłkę, którą idealnie podał Slajdzik.
Dokładnie. Ładna, dokładnie. Ładna wrzuta w pole karne tuż przed Nerdzika. I zakończenie bramką. Pierwsza bramka dla drużyny pomarańczowej. Dla Slajda.
Zatrzymanie kick-offu. Oj, Nerdzik, tak,
Szybka bramka.
on wykorzystuje takie sytuacje. Nie można mu zostawiać takich piłek. Trochę chyba niezgranie teraz było u chłopaków niebieskich. Cosiu pojechał chyba po Groszka, pojechał po Nitro i zostawił Janusza na środku. Ale już mamy kolejne rozpoczęcie. Nerdzik znów agresywnie do piłki. Dobrze, Janusz.
Jonusz atakuje i skończy to bramką.
Uderz, uderz. Będzie brameczka, tak jest.
Jest, jest.
2-1.
Pierwsza bramka w tym secie dla drużyny niebieskiej. Gratuluję. Pięknie tutaj kontrola.
Bardzo ładnie skleił Janusz. Pięknie skleił tą piłeczkę na masce i doprowadził.
Zachował zimną krew.
Tak jest, doprowadził ją do końca.
Nie bez przyczyn mówi się, że strzał na pustą bramkę jest najtrudniejszy.
Tak, dokładnie. Oj, oj, mamy chyba problem, Cosiu.
Niejednokrotnie,
Cosiu chyba zawczył. Nie widziałem, żeby się ruszał.
no właśnie, czy
A, padł mu. Padł mu, padł.
o rety, padł mu padł. Kurczę, no szkoda, szkoda. Mam nadzieję, że tutaj zawodnicy
Ale już Cosiu jest, widzę na łączach.
jest w grze.
Dobrze.
Tutaj zawodnicy zaczekali mimo wszystko na to, żeby się upewnić, że zawodnik dalej gra.
Nie wiem, czy chcą im oddać.
Tym razem,
Chyba chcą im oddać bramkę, tak mi się wydaje, bo coś widzę, że... Tak.
no powiem ci szczerze, że naprawdę
Oj, pełny szacunek dla chłopaków.
super.
Pełny szacunek, tak.
Gratuluję.
Szapoba, panowie.
Niesamowita, niesamowita akcja, gra fair play.
Bardzo ładnie.
To jest coś, co chcemy oglądać w tych meczach.
Jak napisał profesor Nerdzik, gramy honorowo, gramy honorowo, oczywiście, że tak.
Wspaniale.
Niesamowicie. Szacun pełny dla chłopaków.
No i rozpoczynamy już teraz pełny kick-off. Coś już baterię załadował.
Slajd i Janusz w zwarciu. Tak jest. Cosiu wybija.
Dobrze, Cosiu wybił. Jonusz po groszka, tak. Środek jest. Oj, Cosiu, tak, pleckami.
Strzał prosto w bramkę.
Oj, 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 wybroń. A pięknie, Jonusz.
Jest! Ależ to jest obrona. Wspaniale.
I double shot, tak zwany. Ale nie poszedł światło bramki niestety.
No.
Coś lekko zatrzymał, ale coś mu tam zjechało chyba po dachu. Oj, profesor Nerdzik dostał centralnie na maskę.
Profesor Nerdzik nie śpi, tutaj pilnuje. I mamy profesor Nerdzik kolejny raz blokuje piłkę. I tutaj Slajd już atakuje ją z powietrza, wystawia do środka, leci do niej dalej. Nie podawał Nerdzikowi.
Na razie pusta bramka, a już widzę.
I jest podwójna obrona. Jonusz wybija.
Ale jeszcze slajdzik dostał, jeszcze slajdzik dostał tą piłką, zatrzymał ją. Oj nie, Jonusz przeleciał, oj, Cosiu.
Och, troszkę za wcześnie.
I backflip shot.
I strzał z backflipa. Za wysoko.
Dobrze, pięknie, Cosiu, pięknie. Ale tu już jest profesor Nerdzik, on nie odpuszcza. Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj. Ależ pięknie.
Oj, jaka wybrona, ależ to było niesamowite teraz.
Niesamowite.
Potężny błąd Cosia, który uratował Jonusz. No i zbumowany.
I mamy demolition.
I brameczka, to się musiało tak skończyć. To się musiało tak skończyć.
Niewiele zabrakło. Już tutaj widać było, że coś próbował mimo wszystko jeszcze. A nie, to Jonusz już po porocie.
Ale nie, Jonusz się już nie zdążył, nie zdążył.
Już nie zdążył, nie zdążył.
Za silny i za precyzyjny strzał był. I mamy 4-2 dla drużyny Slajda i Nerdzika.
Piłka wędruje na ścianę. I profesor Nerdzik już strzela. Jonusz pięknie tutaj blokuje piłkę.
Zatrzymanie znowu.
Próba, tak, wybicia.
O, zamknęli ich tam na bramce teraz. Dobrze, Jonusz poszedł bokiem. Będzie ze ściany? Nie, Nerdzik już mu to przejął lekko. I slajd. Aj, aj, aj. Ależ nie... O, Jonusz się zemścił. Czyżby slajd karma? Nie, nie udało mu się.
No ciekaw jestem, czy jeszcze uda im się tutaj dogonić drużynę pomarańczową. Chciałbym to zobaczyć. Powiem szczerze, najciekawsze stają się te ostatnie sety, kiedy wynik dalej jest nierozstrzygnięty. No jestem ciekaw, jak takie spotkanie mogłoby się zakończyć.
No i rewelacyjny w ataku i obronie drużyna Cosia i Janusza. Slajd i Nerdzik bardzo tutaj mocno strzelają, bardzo mocno napierają na drużynę niebieskich, natomiast ci dzielnie się bronią.
Tak, tak, nie odpuszczają, nie odpuszczają. Tak, chłopaki bardzo dzielnie grają. O czym mówię, oczywiście mówię o Cosiu i o Jonuszu.
Tak, jak najbardziej.
Bo Nerdzik i Slajdzik nie odpuszczają, mimo że no, można powiedzieć, że teoretycznie mają wygraną w kieszeni, to i tak czują respekt.
Pięknie tutaj
Oj, lekkie bump. Aj, Nerdzik ze Slajdem chyba już nie chcieli. Jeszcze wbije gwóźdź do trumny.
nietrafione. I pięknie Cosiu wybronił ekstra.
Nie, Cosiu, piękna wybrona. Ale
Świetnie, no powiem szczerze, że staje się taki komentatorsko troszeczkę jednostronny ten mecz, ale nie brakuje tutaj też pochwał dla drużyny Nerdzika. No oczywiście widzieliśmy już kilka meczy w ich wykonaniu, więc jakby wiemy, jak grają i duma aż rozpiera, kiedy widzimy zawodników, którzy są w stanie jak równy z równym walczyć z nimi. Tutaj proszę bardzo, zniszczenie za zniszczenie.
podwójne rozbicie.
Szybki rikoszet, szybka riposta.
Czyżby 4-2? 4-2, tak jest, tak zakończamy mecz.
4-2.
Drugi set, tak? To był drugi set, 4-2, czyli mamy 2-0 w setach już dla drużyny Slajda i Nerdzika.
Tak, tak, tak. Ale mimo wszystko jeszcze dajemy trzeci mecz.
Oczywiście, że tak, dajemy jeszcze trzeci mecz.
Gramy o punkty. Zobaczymy, jak ten set się potoczy. No, czy zawodnicy odpuszczą i będą grali, bym powiedział, już bez ciśnienia, czy mimo wszystko jednak będą mocno walczyć i próbować za wszelką cenę jeszcze ten jeden punkt wyciągnąć z setów.
Tak, dokładnie, oczywiście trzymamy kciuki za jedną, jak i za drugą drużynę. Natomiast no, chłopaki muszą teraz dać siebie wszystko, żeby wyciągnąć chociaż ten jeden punkcik, żeby było 2-1 w setach, a nie 3-0.
Dokładnie tak.
Piękny kick-off, Jonusz się przebił, bierz nitro, bierze nitro.
Przebicie.
Aj, tu już chyba nic z tego nie będzie, tak jest, już Nerdzik tam poleciał. Slajdzik, pusta bramka? Nie.
Jonusz pilnuje.
Jest Jonusz.
Nie dał się tutaj, mam wrażenie, że szło na zderzenie, na demolition. Udało się Jonuszowi uciec z tego roga, nie dać się przyprzeć. Pięknie tutaj spinczowana piłka.
Ładny pinczyk, tak jest. Oj, Cosiu, dobrze, Cosiu. Jonusz tam, lewa strona.
Próba wrzutki. Czy jest Tosiu?
Oj, ładne odbicie, czy będzie?
Leci, leci, jest!
Tak jest, pięknie Jonusz.
Ależ to zrobili!
Ależ cudowna bramka.
Piękna, cudowna bramka.
Kotełek 2 punkty za 2 zwycięskie sety dla drużyny Slajda i Nerdzika. I mamy ostatni set tego spotkania.
Kick-off, blokada. Piłka poszła lewą stroną, znaczy lewą stroną od Nerdzika, bo prawą stroną od chłopaków. Już się rozpędza slajd.
I piękna obrona.
Dobrze zatrzymany, piękna obrona.
Nie dali się zwieść.
Coś jeszcze raz. Janusz, a już nie dał rady.
Jonusz przedłuży? Nie, nie, nie zareagował. Szkoda, szkoda, bo widać było, że była szansa na to wybronienie. Tutaj Cosiu raz.
Była szansa to wybić, ale
I Jonusz powinien w tym momencie chyba wybić tą piłkę.
wydaje mi się, że Jonusz nie dostał informacji, że nadlatuje slajd. To jest bardzo ciężko, bardzo ciężko wtedy obronić coś takiego.
Okej.
Oj, tutaj chyba lekko spóźniony. Chyba coś już znowu AFK. Nie. Ale Jonusz był lekko spóźniony, jeśli chodzi o kick-off. Więc chłopaki to oczywiście wykorzystali. Przebili się. Slajd wjeżdża na ścianę w rogu. Taniec? Nie. Przejął mu Janusz. A Nerdzik już tam wjechał.
I bramka.
Piękna bramka. Piękna bramka z powietrza. Chociaż myślałem, że slajd tam poleci jakimś takim pięknym freestylem.
<laughs> No, stać go na to.
Ale został zablokowany przez Janusza, więc musiał to Nerdzik już przejąć.
Równy kick-off. Jonusz mimo wszystko backflipem przebija piłkę na stronę pomarańczową. Cosiu atakuje, wrzutka przed pole karne, przed bramkę. Blokada Jonusza.
Zatrzymał to Janusz, ale coś mu tam przed...
Oj, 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 oj.
Oj, pusta bramka?
Ale niewykorzystane.
Nie. Przerzucenie do Nerdzika. Nerdzik freestyle, tak jest, pod ścianą. Ajajaj, zablokowała go poprzeczka.
I nie trafia. Nie trafia. Tak jest, za wysoko odrobinę.
Odrobinę za wysoko nie skontrolował tego.
Och. To chyba było takie przypadkowe, bym powiedział.
Oj, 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 slajd.
Ale mimo wszystko kończy się bramką. Profesor Nerdzik strzela.
Mimo wszystko zostało to wykorzystane.
Niespełna 3 minuty 10 sekund do końca tego seta. Mamy wynik 3-1 dla drużyny pomarańczowej. Profesor Nerdzik i Slajdzik prowadzą w tym turnieju, jakby w sensie w tym meczu. Dwa wygrane sety, grają trzeci set. Czy Cosiu i Janusz są w stanie jeszcze odebrać ten jeden punkt za zwycięskiego seta?
Oj, ale tak to nie odbiorą, tak to nie odbiorą punktu. Na razie podają przeciwnikom. Jonusz się już tam rozpędza, ale nie, no tu jest profesor Nerdzik.
Przy profesorze i przy slajdziku niestety każda niedokładność, każdy błąd niewielki może spowodować, że zakończy się to utratą bramki.
On nie... Dokładnie tak, dokładnie tak. Oni się nie mylą, oni zawsze wykorzystują. No i to jest chyba bramka. Tak jest.
Tak jest.
To jest bramka.
Mamy 4-1.
Nerdzik nastrzelił Jonusza. Ale Slajdzik no oczywiście nie przepuścił okazji. Jak mógł, tak wsadził do bramki piłkę.
Tak jest. No pozycjonowanie zawodników tutaj w tym meczu jest naprawdę niesamowite.
Mamy 4-1.
Oni wiedzą, gdzie chcą zagrać, wiedzą, gdzie ta piłka ma trafić i mało kiedy zdarza się, że
Tak, no nie ma tutaj przypadkowych piłek. Nie ma przypadkowych piłek w drużynie Slajda i Nerdzika.
absolutnie nie.
Widać, że grają ze sobą długo. Oj, tutaj pod ścianą, pod sufitem. Tu już jakieś opadanie. Ani jeden, ani drugi nie zebrał się do tej piłki.
No, co się ze slajdem dzieje? A zdążył profesor Nerdzik. Slajd tam, bym powiedział, stał bezczynnie troszeczkę.
Myślę, że to jest takie uspanie rywala.
No rzeczywiście, jakby można byłoby się rozkojarzyć, patrząc i zastanawiając się, czy to jest AFK, czy jednak jakiś bait, bym powiedział, na przeciwnika.
Coś się rozpędza, idzie prawą stroną.
Wrzutka tuż przed...
Odbitka. Aj, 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 aj.
Ajejku.
Nie było tam Jonusza, żeby to zamknął. Zatrzymany slajdzik.
No ale profesor Nerdzik już przy piłce. Jonusz tutaj próbuje zablokować.
Tak, już.
Świetnie Cosiu przyszczypał piłkę tuż przy bramce.
Jest bardzo dobry pinch, ale już tu znowu slajdzik jest przy piłce, już się rozpędził. O, już tam Nerdzik leci na ścianę. Double tap. Cosiu wychodzi do Jonusza.
Podanie do Jonusza.
Oj. Janusz, wychodź.
Ryzykownie, ale zdążył.
Bardzo ryzykowna piłka. Ładnie, ładnie, Janusz.
Atak prosto na bramkę. Nie, troszeczkę...
Aj, nie dotknął tego.
Aj, ale Cosiu próbuje. Szkoda, że nie wykorzystał tego. Tutaj Janusz nietrafiona piłka. Wraca ona na boisko.
Jeszcze 7 sekund przed końcem Janusz zdetonował.
Czy będzie obrona, czy będzie bramka?
Nie, jeszcze dobicie.
Bramka. Ostatnia sekunda.
Gwóźdź do trumny.
Ach.
5-1, tak kończymy to spotkanie, trzecie spotkanie
No, dokładnie.
tych drużyn.
Ja bym powiedział, że jeszcze ta sekunda jeszcze może skończyć się bramką. Zobaczmy, jak ta ostatnia akcja.
Nie, coś już opuścił grę. Coś już opuścił. Koniec. Tak jest, gratulujemy oczywiście Nerdzikowi, Slajdzikowi.
Koniec, tak jest.
Fantastyczna gra. Fantastyczna gra.
Świetnie.
Jonusz i Cosiu fantastycznie też odpierali te ataki. No niestety Nerdzik i Slajd tym razem lepsi.
Dokładnie.
Trzeba uznać ich wyższość.
Dokładnie. Mamy wynik 3-0. Gratuluję zwycięzcom. Przypominam tylko, że zawodnicy z danej drużyny powinni uzupełnić swoją punktację na stronie Challenge, tam gdzie mamy swoje mecze. I powiedziałbym, że to byłby ostatni mecz dzisiejszego wieczoru. Nic jakby więcej na tą chwilę się nie będzie działo, to znaczy to dziwnie brzmi, ale to był ostatni mecz tego dnia turnieju. Na kolejne mecze myślę, że zaprosić można Was jutro, a to kto będzie grał i o której godzinie musicie śledzić na bieżąco. Klikajcie wykrzyknik PS i wykrzyknik DC. Są to zaproszenia do grupy Discordowej. W prawdziwym studiu mamy strefę kibica, strefę turniejową, tam wszelkie informacje na temat tego, co się dzieje, w jakim dniu, skróty meczowe i klipy możecie zobaczyć, a jeśli nie byliście w stanie zobaczyć któregokolwiek z meczy, możecie to zrobić jak najbardziej, między innymi u mnie na kanale Twitchowym, w zakładce z filmami. Każde spotkanie jest udostępnione, można je zobaczyć i zachęcam też do tego, aby w strefie kibica narobić rumoru, komentować wasze mecze, rywalizować, jakby oceniać rywalizację, dopingować waszych ulubieńców. I cóż, żegna się z wami.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Żegna się z wami Wilku.
I Lewy_Master. Dziękujemy Państwu bardzo i do następnego razu.
Bardzo serdecznie wam. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć!